Witajcie w kolejnym odcinku programu Co w Kosmosie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o kolejnej próbce zebranej przez łazik Perseverance, złudnym wyglądzie minerałów oraz problemach, jakie czekają przyszłych kolonizatorów Marsa. Zaczynamy od łazika Perseverance, który niedawno zebrał kolejną, trzecią już próbkę gleby. W próbce tej widoczny jest zielony minerał zwany oliwinem. Jest to minerał zaliczany do krzemianów, na Ziemi występuje licznie w płaszczu. Minerały te zwykle znajdowane są w skałach wulkanicznych. Perseverance porusza się po dnie krateru Jezero, który kiedyś był jeziorem. Próbki, które zbiera, zabrane zostaną przez inny łazik i wysłane na Ziemię, gdzie będą uważnie badane przez naukowców. Według wstępnych szacunków próbki te zostaną dostarczone na Ziemię w 2031 roku. Badając skały na Marsie, naukowcy muszą czasem pohamować swój entuzjazm, gdy ujrzą coś, co na pierwszy rzut oka przypomina skamielinę. Wiele minerałów, choć wyglądem przypomina twory wytworzone przez życie, powstaje w sposób naturalny w trakcie procesów geologicznych lub reakcji chemicznych. Dla przykładu, w jednym z marsjańskich meteorytów znalezionych na Ziemi odkryto strukturę przypominającą skamieniałą formę życia. Struktura ta najprawdopodobniej nie pochodzi od organizmów żywych. Aby w przyszłości nie dochodziło do podobnych pomyłek, naukowcy z uniwersytetów w Oksfordzie i Edynburgu wystosowali apel do środowiska naukowego o dalsze badanie procesów udających życie. Pomoże to w obecnych i przyszłych badaniach Marsa w odróżnieniu, co jest życiem, a co nie. W tej chwili Marsa badają jedynie roboty, jak łaziki, lądowniki czy orbitery. Lecz w przyszłości planowane jest również wysłanie załogowej misji na Marsa. Nawet jeśli taka misja powróci na Ziemię, astronautów biorących w niej udział czeka długi lot i pobyt na Marsie. Misja taka może potrwać nawet 2 lata. Aby mieć pewność, że ludzie są gotowi na tak długie życie w odosobnieniu na małej przestrzeni, prowadzone są specjalne testy, w których grupa ochotników zamykana jest w specjalnie do tego przystosowanych kompleksach. Celem tych badań jest sprawdzenie, jak ludzka psychika radzi sobie w tak niecodziennych warunkach. Podczas jednego z takich testów odkryto, że z czasem członkowie załogi stają się coraz bardziej samodzielni i mniej razy łączą się z centrum dowodzenia. Choć z pozoru może wydawać się to pozytywny efekt, może z czasem przynieść on negatywne skutki. Ze względu na zmniejszoną komunikację między członkami załogi a centrum kontroli, operatorzy misji mają mniejszy wgląd w to, jak faktycznie przebiega misja. Nie są oni również w stanie zapewnić należytego wsparcia, gdyby takie okazało się potrzebne. Dodatkowo istnieje ryzyko buntu części załogi.
Z badań wynika również, że kobiety chętniej łączą się z centrum kontroli. Ich styl rozmów jest bardziej emocjonalny. Mężczyźni mniej chętnie łączyli się z operatorami misji. Co zadziwiające, pod koniec testów zarówno kobiety, jak i mężczyźni z podobną częstotliwością i w podobny sposób emocjonalny łączyli się z centrum kontroli. Na początku tego miesiąca kolejna grupa ochotników wzięła udział w podobnym przedsięwzięciu. Ich celem jest przeżycie 8 miesięcy w odosobnieniu. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli się Wam podobało, to polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić następnych odcinków. Zapraszamy Was również na naszą stronę internetową. Na razie i do usłyszenia za tydzień.